Cześć.
Blok ścigałek!
Nie, to Blok Przestępczość. To jest gra, którą część z was pewnie zna, więc nie mamy czasu na wprowadzenia, więc zacznijmy po prostu. trzy, dwa, widzę myszka na jest, jeden już. No, problem polega na tym, że e, bez kombinowania e, w teorii są trzy skoki, których nie da się zrobić, w praktyce dwa.
We interrupt your programming with a message from the State Department. All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning.
Nie, sorry, w teorii jest pięć skoków, których... Sześć skoków, dobra, w
Meteorologists are
Wszystkich skoków się
teorii jest cała...
tracking Hurricane Hermione and its devastating five
niestety nie da, na szczęście my znaleźliśmy na to obejście.
Jest, w ogóle coś mi upadło do folderu z M P trzy playerem, e, nie mam pojęcia co to. Nazywa się Kero Kero Leosia M P trzy, więc mam nadzieję, że tego nie usłyszymy ani razu. Raz się już przypadkiem włączyło. Większość z nich natomiast ma losowe radiostacje, no i może się wylosować M P trzy player. E, być może będziecie mieli okazję na przesłuchanie sekundy e, niezrealizowanego klipu, niezrealizowanego z tego powodu, że gdyż, ponieważ geniusz, który to montował, zapomniał w pewnym momencie zapisać zmian. Wracamy po skokach z powrotem do misji, bo jednak trzeba je robić. Celem jest dojście do G-Spotlight, gdyż na G-Spotlight właśnie jest ten jeden skok, który wymaga albo niewyobrażalnie dużego kombinowania z grą, albo skończenia taksówek, czyli niewyobrażalnie dużego kombinowania z grą, albo przejścia G-Spotlight. Wszyscy runują taką bliźniaczą kategorię, czyli trzydzieści pięć z trzydziestu sześciu skoków, bo skoków jest trzydzieści sześć. E, tylko pomijając właśnie ten jeden. Zakładam, że będzie bardzo ciasno, gdyż odblokowaliście wspaniały incentive, jakim jest skok czołgiem e, propos motoru. No to tutaj były jakieś śmieszki, widziałem na Twitterze, że flipowanie samochodów, tak? No to spróbuj flipnąć motor, cwaniaczku. Nie wziąłem Espantoso, żeby wziąć Espanto... O, o, to jest... Nie właź tam, Tomaszu! O nie, to jest duży problem. No niestety jazda na motorze jest trudna, bo łatwo się z niego y, spaść.
O.
No i tu jest na przykład skok, który nigdy nie jest dobry moment, żeby go zrobić, poza w sumie teraz, bo się jedzie tak wyjątkowo.
W tę stronę się nie jedzie nigdy.
No.
Tak naprawdę poza tą misją, więc już myślałem, że ci tam zost...
Myślałem, że zawiśnie na górze.
No tak fajnie by byłoby śmiesznie. No i w, tak, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, Jury Fury normalnie to jest misja, którą można zduplikować ładnie.
Pobiegnę sobie tędy, bo czemu by nie? Daleko od wody. Od wody najdalej.
Żeby nie popełnić Casey Fru Incident.
Some on the bike, and then you fall in the water.
Albo Hoxie Incident.
Jak sobie... Tu też pojadę trochę inną ścieżką na następną misję, czyli Treacherous Swine. Bo generalnie jak ktoś ogląda regularnie speedruny z tej gry, to może w tym momencie mieć takie gościu, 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 co ty robisz, gościu, gościu, przestań. Ale to wszystko ma sens, bo tak naprawdę to tędy jest szybciej, bo ja jadę robić
Skok?
Drugą piąteczkę przysyła Kappa Jock z komentarzem: masz rację, motoru nie da się sflipować, ale da się nim wpaść do wody jadąc do Corteza.
Dobra, tu jak się uda ładnie, to wyląduję nawet na dobrej drodze.
A jak się nie uda?
No to w drzewie.
No zobacz, teraz zobaczymy, czy Kaparok będzie Nostradamusem.
Wiesz co?
Wow.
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 Mi się nie śpieszy. Wow. Wow.
Zasłużył. Jakby ktoś nie wiedział, co się wtedy stało, bo nigdy nie widział speedruna z G T A, to nie, nie powinno się jechać drogą, tylko powinno się pojechać za pewnym budynkiem tam, ponieważ to jest szybsze, ale jest szansa, że jeżeli jesteś ciapciokiem, to wpadniesz do wody, jak tam będziesz jechał.
Nikomu się nie zdarzyło jeszcze.
Nikomu się jeszcze w runie nie zdarzyło.
Nigdy na maratonie.
Nigdy na maratonie, nawet na G S P S-ie.
Nigdy.
I to grasz tę grę, nie? Czasem.
No właśnie, moja znajomość tej gry utknęła w dwa tysiące szesnastym roku.
No, o, o.
O nie, o nie, o nie. Wyhamował, dobra.
O. Jeszcze wolniej, może zejść z motoru i go sobie przepchaj.
Nie, słuchaj, to a mogłeś to taki fajny trik zrobić, że robisz sto osiemdziesiąt, tylko że wpierniczasz się w palmę i wylatujesz do wody.
Dobra, gaming popełniony.
Jak wspomniałem, czołg trzeba jakoś zachować. Jest to najwygodniejsze miejsce do zachowania czołgu, więc pozwolę sobie je zakupić za pieniądze. No, to, to setup załatwiony, możemy kontynuować, czyli lecimy do Diaza.
A fajne, fajne zdjęcie zrobiłeś, nie?
Jakie zdjęcie?
To Polaroidem.
No mam takie, no tutaj ładne było, nie?
No.
O,
O!
O,
o, o,
O!
o,
O!
o, o.
O!
o,
O!
No i śmieszne
O!
o, o.
polega na tym, że jak strzelam, to jak cisnę na klatkę, to szczeli raz, a jak będę trzymał, to będzie strzelał trzydzieści razy na sekundę, bo ta gra w tylu klatkach działa.
Tak. Więc e,
A mogę zrobić śmieszniejsze jeszcze bardzo szybko. Yy, display settings, frame limiter off. <laughs> To jest dowód. <laughs> To był cały magazynek, by the way, sto strzałów.
pierdnięcie komara tak zwane.
<laughs> Tu trzeba paru panów wyjaśnić. Nie zapłacili za y, abonament radiowo-telewizyjny. A tych skoków nie było już dłuższą chwilę. No śmiesznie się składa, bo zaczynamy właśnie y, tak, panie, tak, y, runda pierwsza. I powoli czołg będzie podjeżdżał do skrzyżowania, na które właśnie się wybieram. Więc będę mógł go sobie zajumać, odpalić timer czekania, aż on będzie y, wybuchnięty. No i wybuchnąć go w moim garażu.
Tak, potem zamknąć drzwi od garażu, otworzyć je od nowa i jest jak nowy.
Z jakiegoś powodu w momencie, kiedy wysada, wysiada pasażer czołgu, to cały czołg staje się otwarty, więc no, mogę przyspieszyć jednak troszeczkę, odrobinkę. Jestem już na miejscu praktycznie, ale no jest ten taki o tyle adrenaliny związanej z tym, że kurde, co jeśli nie zdążę. Jak nowy. No i pora zrobić show. A więc to jest czołg. Czołg, jak niektórzy mogą wiedzieć, w momencie, kiedy...
Jest najszybszym pojazdem lądowym w grze.
Dokładnie. Zaraz się ustawię pod y, skok. On jest specyficzny, nawet wymaga drobnego setupu, bo muszę pozbyć się jednej latarni.
Dobra, trzymamy kciuki wszyscy?
Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Nie zablokowałem się, no to będzie to. I...
Uwaga, skok czołgiem!
Leci! Jeszcze się boostuje w powietrzu.
To może być za daleko, no a nie, nie będzie raczej.
Nie może być za daleko.
Ustał!
Da.
Ustał!
To może nie siąść, ale przynajmniej nie muszę jechać do Pay 'n' Spray. No to nie siadłem. Ale nie muszę jechać do Pay 'n' Spraya. Niestety nie stracę gwiazdki tak długo, jak jestem...
Nawet nie możesz, bo policyjnym nie możesz wjechać do Pay Spraya.
Tak. Yy,
I nawet nie możesz, bo nie możesz już jechać.
tak, to już inny problem. Yy, pożyczę sobie najszybszy samochód w grze.
No to skoki.
Znajduję się teraz na dobrej drodze, żeby rzeczywiście zmieścić wszy... Czekaj, kurde. Hmm.
Pitpo, jak umiesz liczyć, to ile to jest pierwiastek ze stu sześćdziesięciu dziewięciu?
Ty, to jest chyba rzeczywiście coś... trzynaście?
Tak.
No.
Nice. O.
No i to jest, proszę państwa, seria ser yy, zaokrąglenie sekund. Czyli tym razem już naprawdę kradniemy czołg.
W odróżnieniu od <laughs> poprzedniego razu, kiedy go wcale nie ukradliśmy.
No to jak Pitpo jedzie ukraść czołg.
Nie. Po ograniu gry ze splitami stwierdzam, że y, to będzie underestimate.
Ta?
Mhm, mhm.
Mamy pięćdziesiątą pierwszą minutę, ja bym chciał poprosił o klipa.
Dobrze.
Spotkamy się za czterdzieści minut, słuchaj.
Dobrze, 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 dobrze.
Pitpo, jest pytanie do ciebie.
No, słucham.
Oczywiście w donacji, żeby nie było. Ile to będzie pierwiastek stopnia trzeciego z siedemset dwadzieścia dziewięć?
No, słucham.
Jakbym miał strzelać, to siedemnaście.
Też bym powiedział, że trzynaście. O, tutaj tu jest szpara w drzwiach. Jeśli bardzo się postaramy, to wejdziemy do środka. Tu jest ściana, ale piła ma lepszy zasięg niż ściana.
Po prostu moja ulubiona postać z Vice City, czyli Maria, yy, bardzo lubi zos- zostawać w pizzerii.
O kurde.
Maria.
Maria.
Mówiłem, że to jest losowe. To była pierwsza misja, trzeba było przywieźć dziewczynki, które teraz po powiedzą, że rekin jest fajny. No i one coś tam będą sobie nagrywać, pewnie filmy przyrodnicze, ja nie wiem. Tutaj lata, będziemy latać sobie nielotem.
Tutaj, tutaj wracamy do Staunton.
Tak, latać nielotem i roznosić ulotki o naszym filmie przyrodniczym dla Canal Plus. W ta będziemy je zrzucać w takie wspaniałe miejsca, często uczęszczane jak yy, woda, opuszczony statek, opuszczony dach budynku.
Woda, opuszczony statek, dach budynku.
Tutaj jak na złość gra chce, żebym na ulicy trochę posypał, ale ja nie będę taki i wywalę je na dachy.
Nie ma tak promować własny biznes w najlepszy możliwy sposób.
E, zapraszamy na wykrzyknik donacje.
Ja bym poprosił o zmianę kategorii All Unique Stunt Jumps S S U plus pięć paczek.
Nie zmieści się już.
Sześć będzie.
Ja, ta? Nie zmieści się?
No popatrz.
Ta? Nie zmieści się?
No to pewnie się zmieści. Ty masz tam wtyki.
Ja, ja...
To jest Norek, on zrobi wszystko. No ja już zerkam na layout, czy coś się będzie...
Ale słuchaj, nie...
Jeee!
Eskę tam ci, wam jeszcze zjadło.
Sześć paczka.
Cześć paczka.
Pięć głowa.
<laughs> No to co?
Yy,
Za, za chwilę nas ostatnia misja tego, tego rana.
no ostatnia misja właśnie zaczyna się w tym momencie.
No to słuchaj, masz jeszcze pięć minut, żeby przedłużyć rano pięć minut.
To a propos tego rana jeszcze.
No.
Pupu Pan Panda wrzuca sto złotych z komentarzem, ale siedmiu paczek to nie zbierzesz.
No masz rację, nie zbiorę. No i Norek, masz robotę do zrobienia. A, to nie ten garaż.
Witamy w teleturnieju pod tytułem Kto pierdnął? Mamy dzisiaj trzech yy, zawodników.
Najpierw musimy usłyszeć. Także ci.
Najpierw prowadzenie. Pan, pani czy Tommy? Kto pierdnął? Pan jest z numerem jeden, pani z numerem dwa i Tommy z numerem trzy.
To tyle. Dzięki wielkie za te wpłaty. Czekamy na kolejne. Proszę mi już nie psuć groszy. Dziękuję bardzo.
Proszę przygotować się na czas i uwaga, niestety nie będzie równo estimate.
No.
Czas. I creme de la creme na koniec. E, jeszcze nie to, jeszcze nie to, jeszcze nie to, jeszcze nie to, jeszcze, jeszcze nie to.
<laughs> Jakie to, jakie śmieszne.
O, o, teraz, teraz, teraz. Dziękuję. Dziękujemy, dobranoc, proszę to zdjąć. <laughs>